Dzień dobry Państwu. 4 maja już po majówce wyjeżdżamy lub też już Państwo jesteście w domu, a my dopiero wyjeżdżamy z Zakopanego. Bardzo dziękujemy Pani Krystynie i całej obsłudze za wspaniałe przyjęcie w Apart Hotel Krystyna. Dziękujemy też restauracjom i jednej, i drugiej, i Drukarni Smaku, i Pizzerii Krystynie za wspaniałe jedzenie. Bardzo dziękuję. Ale do rzeczy. Jeżeli chodzi o diety, proszę Państwa, i delegacje służbowe. Jeżeli jesteśmy na wyjeździe, przysługuje nam dieta. Jako pracownikowi normalnie 30 zł dziennie należy się za to, że się żywimy poza domem. Jeżeli mieszkacie w hotelu takim jak ten, gdzie podają absolutnie genialne śniadania, na samą myśl aż mi się cieszy buzia, to wtedy ta dieta jest zmniejszona o 25%, bo śniadanie jest wliczone w cenę hotelu. Jeżeli nie mieszkacie Państwo w hotelu, tylko gdzieś prywatnie, przysługuje Wam ryczałt za nocleg. Natomiast jeżeli chodzi o obiady, proszę Państwa, obiady i wyżywienie w czasie podróży służbowej nie jest kosztem dla firmy. Pracownik czy przedsiębiorca ma dietę i nie może sobie wrzucić w koszty faktury za obiad czy kolację. Chyba że to jest kolacja biznesowa. Jeżeli ja się spotkam z właścicielami hotelu, apart hotelu Krystyna w Zakopanem w sprawach biznesowych i omówimy jakieś ważne tematy, to będzie po prostu nasze konsultacje, doradztwo, rozmowy biznesowe i wezmę sobie fakturę za tą kolację, to oczywiście mogę ją wrzucić w koszty. Natomiast jeżeli pójdę sobie z żoną i miło spędzimy czas, czy z przyjaciółmi, to wtedy taka faktura nie jest kosztem uzyskania przychodu. Pamiętajcie Państwo, rozmowy biznesowe, kolacja biznesowa, tam jest oczywiście takie jeszcze ograniczenie, że ona nie może być nad wyraz jakaś ekskluzywna, powinna być standardowa. To wtedy można to wrzucać w koszty, chociaż urzędy skarbowe patrzą na to czasami <laughs> inaczej, ale co do zasady trzeba pamiętać o tym, że kolacja biznesowa może być kosztem uzyskania przychodu. A teraz z przepięknego, słonecznego Zakopanego pozdrawiam Państwo, ruszamy do pracy już po majówce. Do zobaczenia.